No hej, tu P czterdzieści dwa i dawno tego nie mówiłem. Minął rok, odkąd ostatnio się tutaj widzieliśmy, co oznacza, że w momencie, kiedy nagrywam ten film, jest osiemnastego grudnia. osiemnastego grudnia data szczególna dla tego kanału, dla tego, co się tutaj kiedyś działo, ponieważ wtedy się to wszystko zaczęło. Siódme urodziny P czterdzieści dwa, chociaż tak naprawdę już bardziej rocznica. Rocznica założenia niż urodziny, jako że P czterdzieści dwa nie funkcjonuje. No ale nie mogłem sobie pozwolić ominięcia tego roku, nie przygotowania niczego z tej okazji. Dlatego widzimy się tutaj po raz kolejny po zamknięciu, już po raz drugi. Jako że mam taki cichy plan i już pewnie się go trochę domyślacie, żeby jednak raz na rok tutaj coś wrzucić, trochę swoje życie zupdate'ować, ponieważ mimo wszystko większość kont już pewnie jest nieaktywna, ludzie YouTube'ów nie oglądają, zmienili swoje życie, ale kilka osób śledzi to, co ja robię jako Paweł, bardziej niż jako P czterdzieści dwa. Dlatego dzisiaj witam w pewnym sensie w drugim epilogu, chociaż już o troszkę innym tytule domyślacie się dlaczego, gdzie opowiem Wam o tym, co przez ostatni rok się skończyło, co się zaczęło, co się zmieniło, a co pozostało takie same, no i co przyniesie mi kolejny rok dwa tysiące dwudziesty drugi. I postaram się w tym filmie tego nie pomylić, tak jak w zeszłorocznym. W ogóle, jeżeli ktoś jeszcze nie widział zeszłorocznego, a oglądał ten kanał kiedyś, to zapraszam. Jeżeli ktoś tu trafił przypadkiem, to nie zapraszam. Przejdźcie do jakiegoś innego filmu, filmu z treścią, a nie filmu z moimi tutaj wspomnieniami, bo tam się raczej więcej dzieje niż w tym takim rocznicowym, podsumowującym materiale. Dlatego dzisiaj fokus na roku dwa tysiące dwudziestym drugim, to co się wtedy wydarzyło i czym się chciałbym tutaj podzielić. Punkt pierwszy z pięciu na dzisiaj, czyli co w tym roku się skończyło. No, skończyło się coś bardzo dużego, równie dużego jak projekt P czterdzieści dwa, bo trwało mniej więcej tyle samo, a nawet dokładnie tyle samo. Po pięciu latach skończyłem studia na Politechnice Warszawskiej. W czerwcu obroniłem magistra na kierunku fizyka techniczna o specjalności eksploracja danych i modelowanie interdyscyplinarne, co zakończyło moje studia na tej uczelni. No i zamknęło <laughs> piękne pięć lat, które częściowo ze mną przeżywaliście, jeszcze kiedy ten kanał funkcjonował, częściowo przeżywaliście nawet jak już nie funkcjonował w jakichś mediach społecznościowych, więc to zostało zamknięte. Jestem z siebie naprawdę dumny, że udało mi się to dokończyć w całkiem fajnym stylu. Skończyłem studia z wyróżnieniem, więc, więc miło. E, mam też taki osobisty swój sukces, chociaż nikt poza mną chyba nie uważa tego za sukces, e, bo udało mi się, z tego co mi się wydaje, ale jestem na dziewięćdziesiąt pięć procent pewny, obronić jako pierwszy, e, na swoim roku, ale to nie dlatego, że jestem takim super studentem, tylko ja miałem prosty plan. Nie zamierzam jechać na Openera, myśląc o tym, że zaraz po powrocie mam się bronić. Dlatego spiąłem się tak jak najbardziej mogłem i przed kolejnymi wielkimi wakacjami, ale do tego jeszcze przyjdziemy później, udało mi się skończyć studia. Sukces, jej! Co dalej? Uff, No, <laughs> to szykujcie się na ciąg dalszy filmu, bo końce to tak naprawdę nowe początki. Ktoś gdzieś kiedyś powiedział, ja to podłapałem i trzymam się tego jak pijany płotu. No bo mimo, że ta wielka przygoda się skończyła, to zaczęły się inne. Niektóre wcześniej, niektóre później, ponieważ na początku tego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego, zacząłem pracę, pierwszą moją pracę na etat w Centrum Nauki Kopernik. Część z Was wie z mediów społecznościowych, nie wiem, czy gdzieś ja o tym nie wspominałem jeszcze przy zeszłorocznym filmie, bo ja w C N K już tam trochę wcześniej miałem z nimi kontakt, no ale teraz dopiero już jestem, te ile? dziesięć miesięcy tak naprawdę, pracuję na umowie. Ciekawa sprawa, pracuję w laboratoriach, prowadzę zajęcia, tworzę zajęcia, działam w takich innych, mniejszych projektach związanych z nauką, z popularyzacją, więc przygoda całkiem ciekawa. Pierwsza poważna praca, wiecie. Obóz to tam jedno, nagrywanie tutaj i zarabianie z nagrywania to co innego, ale zrobiło się poważnie, moi drodzy. Tutorial życia się zakończył, teraz gramy w pełną wersję gry. Ale to nie koniec, moi drodzy, bo pamiętacie tego człowieczka, który przez cały rok, cały piąty rok studiów mówił, że nie zostanie na uczelni? Zgadnijcie, co zrobił. Dzień dobry, to ja, magister inżynier Paweł Dębowski, który zdecydował się jednak na uczelni zostać. Okej, no dobra, może nie poszedłem na studia doktorskie, tak jak się zresztą zarzekałem, że nie pójdę, ale ciekawostka, pracuję na Politechnice Warszawskiej, jestem tak zwanym asystentem badawczo-dydaktycznym, prowadzę zajęcia, jednocześnie tam robię jakąś sobie pracę naukową, z której może kiedyś powstanie doktorat, co byłoby super. Jednak jest to dla mnie taka jakby rzecz drugoplanowa, bo na pierwszym miejscu są jednak te zajęcia. Pracuję na Wydziale Matematyki i Nauk Informacyjnych, mimo że skończyłem fizykę, ale udało mi się zrobić taki fajny transfer. Uważam, że to dość rozwijająca rzecz dla mnie, że akurat tutaj jestem teraz w tym trochę innym miejscu. Spoko sprawa, mówiąc bardzo kolokwialnie. Chociaż jest to dla mnie praca dość trudna, trudna w takim znaczeniu, że no zdaję sobie sprawę, że z każdym kolejnym miesiącem powinno być mi trochę łatwiej, kiedy w tej nowej roli się odnajdę. Podoba mi się to, co robię, aczkolwiek wymaga ode mnie sporo pracy, pracy, która po prostu jakby zainwestowana teraz zwróci mi się w kolejnych semestrach, miejmy nadzieję, że w kolejnych latach, jeżeli zdecyduję się nadal pracować na Politechnice. A, bo pewnie się pojawią pytania, a jak się nie pojawią, to i tak Wam powiem. Prowadzę trzy przedmioty: inżynierię oprogramowania, Computer Statistics oraz projekt interdyscyplinarny. Zainteresowanych zachęcam do poczytania na stronie Wydziału Mini, co to dokładnie są za przedmioty. Doświadczenie, doświadczenie po prostu niezapomniane. Wolę prowadzić zajęcia po angielsku niż po polsku, mimo że rok temu bym powiedział, nigdy w życiu się czymś takim nie zajmę. No, fajna sprawa. Generalnie dzieje się, moi drodzy, dzieje się. Tak więc wiemy już, co się zakończyło, co się zaczęło dla mnie w tym roku, więc przejdźmy może do tego, co się nie zmieniło. Po raz kolejny pojechałem na obóz. Znacie tą historię z poprzedniego filmu, więc tutaj nie będę wracał, ale cieszę się, że nadal tą wakacyjno, yy, popularyzacyjną, naukową, pracową przygodę kontynuuję, bo jest to naprawdę wspaniała sprawa. Jak ktoś chce poczytać, to niech sobie wpisze tam w internet Obóz Naukowy Politechniki Warszawskiej, Akademicki Obóz Naukowy. E, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Co się jeszcze nie zmienia? No to, że zaskakuję sam siebie na każdym kroku, <laughs> bo obejrzałem, w ogóle przed obejrzeniem tego filmu obejrzałem zeszłoroczny film, żeby tutaj nie gadać głupot. I bardzo dobrze, bo okazało się, że w moim scenariuszu na dzisiaj, ponieważ tak, generalnie mam taką malutką karteczkę z pięcioma słowami, żeby nie zapomnieć o niczym, ale miałem wpisaną pewną rzecz, która mi się po prostu pomyliła, bo zdarzyła się rok wcześniej, a nie w tym roku. Więc trochę życie zaczyna się już rozpędzać do takiej prędkości, że powstaje jakieś, wiecie, zagięcia czasoprzestrzeni i mi się po prostu pomyliło, co robiłem w tym roku, a co w zeszłym. Ale wracając do tych wakacji, yy, po raz kolejny się udało, moi drodzy. Mamy to. Yy, tak naprawdę poziom moich wakacyjnych przygód, po prostu tego, co się dzieje, nie spadł. Było znowu absolutnie epicko, z czego się bardzo cieszę. Yy, mam nadzieję, że u Was też tak było i że też to możecie powiedzieć, że już powoli, wiecie, świat się rozmraża, wyjeżdża się, pandemia się skończyła. Ale co się nie zmieniło i nie zmieniło dla mnie w sposób negatywny? To, że nadal w lato nie udaje mi się jakoś wyjechać za granicę. Ścieżki życia prowadzą mnie jakoś inaczej, chociaż w dwa tysiące dwudziestym drugim byłem dwa razy za granicą, byłem w Wiedniu, byłem w Londynie. Yy, mówię o tych miastach konkretnie, bo tylko tam byłem, jak gdzieś wyjechałem. Super przygody, naprawdę. Jakby to Londyn okazuje się być ciekawym miejscem. Nigdy mnie tam nie ciągnęło, a miałem tak cudowną w ogóle wycieczkę, yy, pogodę, plan tej wycieczki. Była krótka, ale bardzo intensywna. Yy, ekipę świetną, znaczy pojechałem z przyjacielem, ale też to było wyjazd, powiedzmy, grupowy, więc też było super, z takim biurem pojechaliśmy. Więc wow, więc po raz piąty sprzedane słowo tego odcinka. I ostatnia rzecz, która się nie zmieniła. Nie wiem, po co mówić o rzeczach średnio pozytywnych w tym filmie, ale niech stracę, widzimy się raz na rok tylko, więc możemy tak porozmawiać bardziej, bardziej osobiście, moi drodzy, wiecie, bo wy mnie znacie przecież tak dobrze, mimo że ja was wcale, przynajmniej w większości, no z czytaniem nadal nie jest najlepiej. Czytam sobie raz na jakiś czas, złapię jakąś książkę, usiądę przy niej. W ogóle w końcu Nomadland przeczytałem, teraz w trakcie jestem dwóch spoko książek, Władcę Pierścieni przeczytałem pierwszą część, ale to już i tak dobrze jak na mnie. Wszystko, co w miarę na bieżąco czytam, wrzucam wam na media społecznościowe poza Facebookiem, czyli głównie yy, stories na Instagramie czy jakieś tam posty. No ale niestety, moi drodzy, czytelnik Paweł jest już, leży w tym swoim sarkofagu i niestety nie daje się wygrzebać. Chociaż może to się zmieni, zobaczymy. No ale to jest nadal ta część niezmienna od poprzedniego filmu. Co się skończyło, co się zaczęło, co się nie zmieniło, a teraz to, co się zmieniło i jest nowe. Rzecz dopiero z niedawna, sprzed kilku tygodni, jest duża szansa, że po nie wiem, dekadzie przerwy wrócę do grania w gry. I to tak troszkę częściej niż raz na miesiąc przez dwie godziny, może raz na tydzień przez dwie godziny będę grał. Także słuchajcie, jako że jest to kultura, popkultura, dlatego Wam tutaj o tym mówię, mimo że kanał jest książkowy. Był. No jest w sumie nadal, bo te materiały cały czas wiszą. Jakby ktoś chciał, to w ogóle zachęcam. To nie tak, że nagrałem trzysta filmów i one są nieaktualne. One są wybitnie aktualne, przynajmniej większość z nich, więc zapraszam. Dlatego tu o tym mówię. Kolejna sprawa ciekawa. Jak już zasygnalizowałem rok temu, bo mówię, obejrzałem ten film celowo, żeby tak wiecie, też się ze sobą skontrastować. No, zacząłem się troszkę ruszać i sprawia mi to dużo, bardzo dużo fanu. Też mi sporo czasu pochłania, mimo że jest to czas oczywiście niestracony. Bardzo go sobie cenię, więc wiecie, polecam Wam pójść do pracy, w której <laughs> macie możliwość dostania karty. W sumie to nie jest film sponsorowany, więc karty sportowej, która pozwala Wam wchodzić na siłownię za darmo, mimo że tam płacicie miesięcznie jakąś tam kwotę, ale jest ona bardzo mała, bo pracodawca Wam się dokłada. Polecam. To jest dla mnie spoko rozwiązanie, którego się mocno trzymam. I ostatnia rzecz, tu powinna być jakaś poważna muzyka w tle, ale no umówmy się, nie będzie mi się chciało jej dodawać, bawić w prawa autorskie, to już trochę nie te, nie siedzę w tym tak bardzo jak kiedyś. I wiecie, zresztą to jest taka rozmowa, jakbyśmy się przypadkiem spotkali hmm, w takiej windzie, która jedzie przez dwadzieścia minut. Wtedy byśmy tak sobie porozmawiali face to face, ja z wami. Co się zmieniło? Ja. Boom. Boom, plot twist. Mimo że oglądacie ten film i pewnie zdaje się dokładnie taki sam jak rok temu, wydarzenia tego roku dość mocno wpłynęły na to, jak się czuję, jak się zachowuję, jakie decyzje podejmuję. W większości są to, uważam, zmiany na plus. Nie we wszystkim, bo jakby jest okej, bywało lepiej w pewnych kwestiach, ale w wielu kwestiach jest tak, że ja patrzę na świat trochę inaczej. Więc wiecie, szykujcie się, tak za trzy lata plus minus, jak się mnie najdzie, otworzę nowy kanał, Psychologia P czterdzieści dwa. Nie no, żartuję, bo o, Filozofia P czterdzieści dwa. Życiowa filozofia P czterdzieści dwa. Czy ludzie stworzeni są po to, by cierpieć? Nie no, śmieję się. Generalnie ostatnio rzuciłem taki temat wśród znajomych i e, no, czasami może lepiej porozmawiać o czymś przyjemniejszym niż czy ludzie są stworzeni do cierpienia. Ja uważam nadal, że dorośli ludzie to są po prostu dzieci zamknięte w dorosłych ciałach, ale gdzieś coś się jednak zmienia. I jak czasami zdarzy mi się rzucić takie strasznie dziaderskie stwierdzenie, to aż się łapię za głowę, a potem myślę, chyba jestem już duży. Ostatni, piąty segment i szczerze mówiąc, patrząc na to, że rok czekałem, żeby nagrać ten film, on tak szybko jakoś się mi zrobił, to szybko minęło. No ale cóż, ostatni, piąty segment, czyli to, co nadejdzie. Wiemy już, co się skończyło, co się zaczęło. Wiemy również, co jest bez zmian, co się w moim życiu zmieniło, a teraz spójrzmy w przyszłość na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Potem montując ten film muszę sprawdzić, czy za każdym razem mówię rok dobrze. Przyszły jest dwudziesty trzeci, tak? Bo teraz mamy dwudziesty drugi.
Skomplikowana ta numeracja. Nie, ale generalnie co będzie w przyszłym roku? Zacznie się moja, mam nadzieję, przygoda mm, z pracą badawczą pod kątem tego potencjalnego doktoratu. Zobaczymy, czym się konkretnie zajmę. Myślę, że tak jak zwykle pochwalę się w mediach społecznościowych, wiecie, że ja to lubię. W ogóle się nad tym ostatnio zastanawiałem, czy jakby po co ja robię te relacje. I uświadomiłem sobie, że to jest tak jak pisanie dziennika. Ja to robię dla siebie, bo kiedy ja robię zdjęcia, wrzucam gdzieś się z jakimś podpisem, dokumentuję to wszystko, to jakby ja dokumentuję swoje życie i mi te rzeczy nie uciekają. Te, te piękne, fajne rzeczy, które gdzieś tam się dzieją. Ale dobra, bo znowu patos mnie nachodzi. Widzicie, dlatego ja przestałem nagrywać. Ja się po prostu stałem filozofem. Przestałem być youtuberem. Poza pracą naukową w przyszłym roku planuję też może powtórzyć sukces tegorocznych wakacji. Bo wiecie, dla mnie to jest w sumie, bo czasami trzeba sobie zadać takie ważne pytanie. Po co to wszystko? Po co to wszystko się robi? Po co się żyje? I tak zgłębiać, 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 zgłębiać i dojść do jakichś tych wartości, na których nam naprawdę zależy. I posuwać się w ich stronę, no bo jak nie w ich stronę, no to w jaką? Po co? Po co to wszystko innego robić? Dlatego ja tak, mimo że to brzmi bardzo może dziecinnie, owijam cały czas się wokół tych wakacji i tych przygód, tych wszystkich fajnych wyjazdów, rzeczy, które się szykują. No ale tak, mam nadzieję powtórzyć sukces tego roku. No a także yy, za rok, jak będę do Was nagrywał ten film, bo no okej, powiedzmy to, tak, za rok też powstanie ten film, chyba że odpukać, gdzie tu mam jakieś niemalowane, odpukać, przeniosły się pewnie wibracje, słyszeliście to, yy, coś się stanie, no ale ja zakładam, że ten film Wam nagram. Chcę też w miarę ustabilizować moje życie zawodowe. Czy Kopernik i Politechnika zostaną w tym miejscu, gdzie są? Zobaczymy. Może tak, może nie. Życie jest pełne po prostu zmiennych i ciekawych rzeczy, a my musimy je łapać w te nasze dwie rączki, bo dwie naprawdę wystarczą. Dobra, słuchajcie, koniec tego patosu. Jak zwykle w filmach urodzinowych i tych około grudniowych muszę Wam złożyć krótkie życzonka. W tym roku świątecznych już nie będzie, powiem tylko wesołych świąt, bo tego się już pewnie mnóstwo nasłuchaliście, ale wiecie, że dla mnie ważniejszy jest nowy rok, więc życzę Wam, aby przyszły rok był jeszcze lepszy niż aktualny. Jeszcze lepszy. Jeszcze bardziej dla Was rozwijający, żebyście z uśmiechem wchodzili w każdy dzień i mieli te powody po prostu, żeby się jakoś rozwijać, coś fajnego robić, żeby koniec końców na koniec dnia pomyśleć, hmm, jest okej. Nie potrafię mówić do kamery, dobrze, że jeszcze potrafię mówić do ludzi. Także słuchajcie, dzięki za to, że ktoś tu jeszcze jest, że ktoś tu jeszcze zagląda. Zapraszam do mediów społecznościowych, bo tam jednak cały czas jestem. Bardziej jako Paweł niż jako P czterdzieści dwa. Życzenia Wam złożyłem, za wizytę Wam podziękowałem, więc to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia za rok. Najpóźniej. Siema.